Ksiądz Daniel Wiśniewski. W poniedziałek ósmego września w książeczce Biblia na co dzień odnajdujemy dwa fragmenty Pisma. Pierwszy z nich zapisany jest w Księdze Psalmów, w Psalmie pięćdziesiątym siódmym, w wersecie czwartym. Bóg ześle łaskę swoją i wierność swoją. A drugi fragment pochodzi z listu do Galacjan, z rozdziału piątego, z wersetu dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego. Owocem zaś ducha są miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, wstrzemięźliwość. Obracając się w coraz bardziej ześwieczonym świecie, z różnych względów spoglądającym na chrześcijaństwo coraz bardziej krytycznym okiem, łatwo jest spotkać się z ciężkimi pytaniami. Na przykład, po co chodzisz do kościoła? Po co ty się modlisz? Dlaczego ksiądz nosi taki, a nie inny strój? Po co komu potrzebna jest liturgia? Dlaczego przystępujesz do sakramentu? I to są tylko niektóre z pytań, które mogą się pojawić. Bo ludzie skoncentrowani na tym, co materialne, co tu i teraz, kwestionują zasadność poświęcania czasu na takie rzeczy jak wiara. A wszystkie ich pomniejsze pytania sprowadzają się do takiego jednego, fundamentalnego i najważniejszego. Dlaczego poświęcasz swój czas na tę twoją religię? Pamiętam jeden odcinek mojego ulubionego serialu, doktora House'a. Była tam kobieta, która ze względu na jakąś przypadłość zdrowotną, już nie pamiętam niestety jaką, ale nie posiadała umiejętności odczuwania emocji. W dużym skrócie była po prostu psychopatką. Manipulowała wszystkimi wokół, by osiągnąć własne korzyści. I ona miała partnera, który nijak do niej nie pasował, ale był na każde jej zawołanie, na każde jej pstryknięcie palcem, gotów spełniać każdą jej zachciankę. On był jej wierny, a ona z miłą chęcią go wykorzystywała. Udawała miłość, bo miała z niej korzyści. I słuchajcie, Bóg jest nam wierny. On nas stworzył, osadził nas na pięknym świecie. W wielu przestrzeniach życia od zawsze otacza nas swoją troską. Stale spełnia wobec nas obietnicę, którą usłyszeliśmy w pierwszym z dzisiejszych fragmentów. Bóg ześle łaskę swoją i wierność swoją.
I tak On wpływa na różne sytuacje w naszym życiu. Wspomaga nas, kiedy jesteśmy słabi, stawia na naszej drodze wspaniałych ludzi, a przede wszystkim, o ile tylko Mu na to pozwolimy, zmienia nasze podejście do całego świata wokół nas. Do wszystkiego. Tak jak to usłyszeliśmy w drugim z dzisiejszych fragmentów. Owocem zaś ducha są miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, wstrzemięźliwość. Czyli Bóg ze względu na swoją miłość ku nam i swoją wierność wobec nas naprawia nasze życia i wpływa na nas tak, byśmy potem sami też naprawiali to, co zniszczone. On sprawia w nas miłość, daje nam radość, przynosi nam pokój, uczy nas cierpliwości, skłania do uprzejmości, powoduje pragnienie dobroci, czyni nas wiernymi, łagodnymi i wstrzemięźliwymi. Bóg nas przemienia, bo jest nam wierny. A my? Czy jesteśmy wierni Jemu? Czy odpowiadamy w jakikolwiek sposób na Jego miłość? Czy raczej wykorzystujemy ją, tak jak ta pacjentka z doktora House'a, która wykorzystywała swojego partnera? Myślę, że gdy otrzymujemy od kogoś tak wielkie uczucie, wyrażane jeszcze na tak wiele różnych sposobów, to jesteśmy moralnie zobligowani, by na to uczucie odpowiedzieć. Więc na pytanie z początku tego rozważania, a mianowicie, dlaczego poświęcasz swój czas na tę twoją religię? Ja bym odpowiedział, poświęcam czas mojemu Bogu, ponieważ On poświęca czas mi. Okazuję Mu wierność, ponieważ On okazuje wierność mi. Kocham Go, bo On pierwszy mnie pokochał. Kochani, starajmy się dostrzegać to, co robi dla nas Bóg, bo naprawdę nie robi dla nas mało. I bądźmy Mu wierni. Tak jak nas tego nauczył i jak nam to swoim własnym przykładem pokazywał Jego Syn, a nasz Pan i Zbawiciel, Jezus Chrystus. A to dzisiejsze rozważanie zakończmy słowami mistrza Eckharta, które to ku naszej rozwadze podaje nam Biblia na co dzień. Gdybym był gotowy, o ile znalazłbym dla Boga miejsce w sobie, napełniłby mnie swoim nurtem, tak jak naszego Pana Jezusa Chrystusa. Albowiem Duch Święty nie może się powstrzymać przed tym, by płynąć tam, gdzie znajduje się przestrzeń, o ile tę przestrzeń znajduje. Amen.